Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w trzecim odcinku Dziki Spider-Man remastered. Nagrywam to od razu po tamtym, więc let's go.
Wiem, że podłączasz się do naszego systemu ostrzegania.
To nie ja. To znaczy, jakiego systemu?
To nic. Potrzebuję twojej pomocy. Ktoś chyba zagłusza system. Muszą to robić w kilku miejscach, żeby pokryć wszystkie częstotliwości. Zajmiesz się tym? Jeśli to zrobisz, nie powiem nikomu, że nas hakujesz.
Wolę słowo współdzielenie, ale jasne. Zagłuszacze emitują sygnał, który mogę wykryć. Muszę tylko pokręcić się po dzielnicy finansowej, aż złapię sygnał. Znalazłem sygnał. Teraz muszę za nim podążyć.
Ty, bo ja czekaj, bo ja to ominąłem, jak nie wiem, jak to zrobiłem.
Urządzenia zagłuszające. Ludzie Fiska. Szok i niedowierzanie.
Co ja od... Nie, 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 nie. <laughs> Ja zbyt szybko. Opa. Trzeba podejść. Tylko ten, o nie, ten i tak będzie chyba. Nie wiem, czy na widoku, czy nie. Fuck. No i tyle by było, jeśli chodzi o misję na cicho.
Muszę wyłączyć zagłuszacz.
Opa.
Ale tandeta.
Właśnie rozwaliłem zagłuszacz.
A no tak, mam kolejne. <laughs> Nie wiem jakoś.
Dało to coś?
Nie, ale jak już mówiłam, pewnie jest ich więcej.
To ma sens. Poszukam ich. Ciekawe, czy ludzie Fiska mieli coś wspólnego z wyłączeniem systemu ostrzegania.
Zgaduję, że tak. Nawet na pewno. A kto inny. <laughs>
O, urządzili imprezę i mnie nie zaprosili.
Zobaczcie, i teraz się zakończenie takie. Nie wiem, czy tam jakoś można tutaj po cichu wykonać jakąś akcję. No ten niby podchodzi, będzie tego. Kurwa, nie podchodzi tu. Czy podchodzi? Podchodzisz tu, czy nie? No jak? Jakby to po prostu robię.
To tam prześpij się z tym.
Ci to. What the fuck?
Tommy! Słyszałem! Na niego!
Gdzie on mnie zobaczył, to ja nie wiem. Jeszcze jeden.
Czasami rozwalenie czegoś jest rozwiązaniem. <laughs> No i dobrą zabawą.
Zniesiony zagłuszacie 2 na 3. Jeszcze jeden.
Spidermanie, to działa. Odbieram słaby sygnał. Jakość jest kiepska, ale usłyszałam coś o Fisku i strojach.
Fisk był królem podziemia, ale nie zajmował się handlem podróbkami. Im szybciej system będzie sprawny, tym szybciej dowiemy się, co knują.
Fuck.
Już tylko jeden zagłuszacz.
Po co nam zagłuszacze? Myślałem, że nasza wtyka wyłączyła wszystkie wieże. Ktoś je znowu aktywował. Nie możemy ryzykować, że nas wykryją.
Tu sobie jeszcze na tego pójdziemy. Co jest? A go będę widzieć, staję, go będę widzieć.
Mam cię.
No tak, to na pewno. Dobra, to nie umiem po cichu, to mam. Robimy tak.
Nie dajcie się trafić! Szef żąda twojej głowy!
Żeby nie było, on nie umiera, tylko... O, no właśnie, zostaje przewieziony od razu do budynku.
Zabiję cię, jak zejdziesz na ziemię!
Żeby nie było, Spidey nie zabija.
Nie ma się czego bać! Nie masz z nami szans, kolego!
No powiedzmy.
Co ty na to, Spidermanie, he?
O nie! Weźmiemy cię żywego lub martwego.
Ostatnie.
Dobra, to był ostatni. System powinien już działać.
Spidermanie, system ostrzegawczy znowu działa.
Świetnie! Wiemy coś więcej o ludziach Fiska albo o tych strojach?
Nie, ale system wykrył jakąś nielegalną działalność przy dokach. Wyślę ci współrzędne.
A no tak, ja zapomniałem, gdzie się ten...
Sprawdzę.
O ja pili.
Muszę dotrzeć do doków, zanim uciekną.
No wiadomo. I... Nie! <laughs>
Broń. Wystarczyłoby dla małej armii. Cokolwiek z nią planują, nie może to być nic dobrego. Muszę się dowiedzieć, po co im ta broń.
Nawet szczury trzymają się z dala. Słyszałem.
Tego tak.
Tego się nie spodziewałeś.
Dobra, ja jestem akustyczny, już mówiłem to. Dobra.
Kryć się! Zmów paciorek! Nie dajcie się porwać w powietrze!
Do wody.
Rozproszyć się! Zbliżać się do niego!
Sam coś teraz, chłopie.
Może teraz uda mi się dowiedzieć, co jest grane.
Dobra.
Broń, mundury strażników więziennych, lipne papiery. Planowali wyciągnąć Fiska z tratwy. Przykro mi, że muszę pokrzyżować wam plany.
Okej. No pewnie, pewnie, wiecie, was matka nie miała.
Mam ochotę spuścić komuś głową! Chodź tutaj i walcz jak facet!
Dobra, jeden. Wiecie, patrz, Matrix czytaj, ale was jest tyle, że... No.
Jaka moja, ty, co tu?
Sam się o to prosiłem. Wracaj tu! Weźmiemy cię żywego lub martwego. Fiskowi wszystko jest.
O, mi.
Chodź tu!
O ja zagapiłem się na ten, dobra. Let's fucking go. Nie udało się.
Zdaje się, że policja już sobie poradzi.
U mnie też wszystko gra. Dzięki za uruchomienie systemu, Spidermanie. Nie powiem nikomu, że z niego korzystasz, ale jak cię złapią, to umywam ręce.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. A teraz przepraszam, muszę skasować swoje selfie z serwerów systemu ostrzegania.
O. Więc no i tak, let's go. Oczywiście piękny. Tu chyba będzie... Nie, tu się jednak. Ja tylko ten już się skończy wentylacji, let's go. Mamy, co? Idziemy. Tu plecaczki jeszcze są. Tu, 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 go, go, go.
Przepis cioci May na naleśniki. <laughs> Próbowałem je zrobić, ale nigdy mi nie wyszły.
<laughs> O. To zamiast na odcinku trzeba zrobić pierogi. Tak, pierogi, pierogi i spalić do MJ. No okej. No tam każdy, no wiem, rozumiem. Gotowanie nie jest twoją mocną stroną. Kumam. Moją w sumie też, więc rozumiem się, rozumiem, naprawdę Spider.
Mój identyfikator z ESU. <laughs> Spędziłem tam semestr jako asystent. Wtedy nie miałem na to czasu, ale kiedyś chętnie wróciłbym do nauczania.
Ale zdjęcia.
Tu jest mam plecaczek. A jak?
Moi drodzy, słyszeliście, jak wyrażałem obawy związane z zagrożeniem, jakie niesie dla swobody obywatelskiej system ostrzegania stworzony przez policję. Przynajmniej stworzono go do walki z przestępczością. Za to niedawno widziano, jak Spider-Man coś przy nim kombinuje. Moi słuchacze podejrzewają, że próbuje go wyłączyć, żeby móc bezkarnie popełniać nielegalne czyny. Musicie wiedzieć, że Spider-Man nie jest zwykłym, szarym gnojkiem jakich wielu. A! To kryminalny mistrz kung fu 12 stopnia, który zawsze stara się być 50 kroków przed wszystkimi. Dlatego uważam, że hakuje system ostrzegania, by szpiegować was i mnie! Jedyna obrona przed tym – słuchanie mojej audycji przez cały czas. Jeśli zamierza nas szpiegować, pokażemy mu, że doskonale o tym wiemy i idziemy po niego. Słuchajcie mnie od razu po obudzeniu!
Tych rękawic użyłem podczas pierwszej walki z Elektro.
<laughs>
Tak wpadłem na pomysł, by wszyć w kostium warstwę izolacyjną, która nieraz uratowała mi dupę.
Okej, kumam. Dobra, to co, teraz idziemy sobie tu. Tu mamy pięknie. No i wszystko, misja poboczna tu.
10-10, mamy zgłoszenie o handlu narkotykami. Miejsce zdarzenia to Noho.
Noho.
O, jesteście jak małe kingpinki na praktyce.
A to co to było ty?
Urocze.
Dobra, najpierw to zrobimy. Zrobimy to, zrobimy to. Ale kopa dostał?
Fisk jednak trzymał tych początkujących dealerów w szachu. Zaraz, co to za uczucie? Czy ja za nim tęsknię? Nie!
<laughs> Okej. A może jednak.
SMS do Yuri?
Może jednak Spidey.
Notify once we're on scene and have the lanes clear.
Już będzie ukończ test poruszania się na poziomie 1. Okej.
Plakietka odwiedzającego <laughs> z mojej rozmowy w Oscorp. Dobrze płacą, ale doktor zaoferował mi pracę, która naprawdę coś wnosi.
2015. Bo tu mam ten. Spokojnie, spokojnie. O fuck.
Panowie, muszę was poprosić o opuszczenie sklepu.
Chwila. Okej. Fuck, ammo. Jezu, nie. Chodź tu, proszę, ktoś tu wejdzie. Boję się go już uderzyć, bo... O. Kurde. Dobra, czekaj. Dobra, no i...
Trzeba być zdrowo szurniętym, żeby napadać na sklep w mieście chronionym przez Spidermana.
Ale spokojnie, to będzie się powtarzać, powtarzać i... Będzie dobrze. No, dokładnie. Jakoś hop.
Zabawne. Mój lęk wysokości nie zniknął, kiedy zyskałem moce. Musiałem wejść na szczyt Empire State Building, żeby go pokonać.
No, nie wszystko tak łatwo przychodzi i wychodzi. Coś takiego. Oho. No. O, on też żywoty.
For now, show us about 8 minutes out.
Tutaj.
Moje sieci lotne. Myślałem, że pozwolą mi szybować na krótkie dystanse, ale się nie sprawdziły. Chociaż wyglądałyby super.
<laughs> No. No, Spidey miał tu wiele pomysłów, jak po prostu ulepszać swój kostium, gazety i tym podobne. No, nie zawsze niektóre się nie udawały, ale git.
Myślałem, że bujając się na sieciach będę szybciej dostarczał pizzę.
No, o tym też mówiłem w sumie.
<laughs> I tak było, ale pizza przypominała mokrą plamę.
No. Ciekawe czemu Spidey, ciekawe czemu. Jest tutaj. Aha.
Hey, before you go, can you sign this for
O, znowu angielski głos. Greenwich, całkowity zasięg. Let's go.
Moja ozdoba z balu zniszczyła się podczas walki z Fiskiem. Symbolizuje moje szczęście do związków.
Okej. <laughs> Tu jeszcze ostatni plecaczek został.
Do wszystkich, cywile ugrzęźli w pojeździe po poważnym wypadku.
Aha.
Incydent rozgrywa się w West Village.
Go, go, go.
Poważny wypadek samochodowy.